Fogiel, powołanie Greniucha na szefa wrocławskiego IPN co najmniej kontrowersyjne. Wicerzecznik PiS, Tomasz Greniuch szefem wrocławskiego IPN. Co najmniej kontrowersyjne. Uważam to za decyzję co najmniej kontrowersyjną, stwierdził wicerzecznik PiS Radosław Fogiel, odnosząc się do wyboru na stanowisko P.O. dyrektora wrocławskiego IPN byłego działacza ONR Tomasza Greniucha. Instytut tłumaczy, że naukowiec wielokrotnie przeprosił za swoje budzące kontrowersje zachowania. W ubiegłym tygodniu IPN poinformował, że stanowisko P.O. dyrektora oddziału Instytutu Pamięci Narodowej we Wrocławiu objął dr Tomasz Greniuch. Decyzja ta wzbudziła szereg kontrowersji, a media przypomniały, że Greniuch w przeszłości był działaczem obozu narodowo-radykalnego, a także że wykonywał gest nazistowskiego pozdrowienia. Przeciwko decyzji IPN zaprotestowali m.in. historycy z Uniwersytetu Wrocławskiego, a także posłowie KO. Ja, osobiście jako ja, uważam, że pewnie byłoby mniej kontrowersyjnie, nie byłoby takich artykułów za granicą, gdyby tę funkcję powierzono komuś innemu, ocenił Fogiel. Podkreślił, że IPN jest instytucją niezależną, a decyzje takie jak powołanie Greniucha pozostają w gestii prezesa IPN Jarosława Szarka. Władze IPN-u, zwierzchnicy pana Greniucha, chwalą jego pracę, mówią, że jest dobrym historykiem. To jest decyzja pana prezesa Szarka, co dalej z tą sprawą, powiedział Fogiel. Jarosław Szarek o Tomaszu Greniuchu, przeprosił za ten czyn, przeprosił i wielokrotnie, już przed laty, powiedział, że ten czyn był błędem, przypomniał w środę podczas konferencji prasowej prezes IPN Jarosław Szarek, odnosząc się do pytania, czy nie widzi niczego kontrowersyjnego w tym, że dyrektorem oddziału IPN we Wrocławiu został człowiek, który w przeszłości używał symboli nazistowskich i był liderem obozu narodowo-radykalnego. Szarek przywołał też komunikat, w którym Instytut odniósł się do zarzutów wobec Greniucha, zaznaczając, że dotyczą jego zachowań z czasów młodości. Zarzuty kierowane przeciwko dr Tomaszowi Greniuchowi dotyczą jego zachowań z czasów młodości. Wielokrotnie w ciągu ostatniej dekady przyznał, że były one błędem i przeprosił za nie, czytamy w komunikacie IPN, w którym przypomniano też zasługi Greniucha m.in. jako szefa delegatury IPN w Opolu. W tym czasie dał się poznać jako dobry organizator. Zaktywizował działalność delegatury, otworzył ją na nowe środowiska, m.in. kombatanckie i samorządowe, podał Instytut, dodając też, że bezpośredni zwierzchnicy zawsze z największym uznaniem wypowiadali się o jego pracy.